Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Shakesa. Moi drodzy, pierwsza rzecz, dzięki wam za wszystkie łapki. Moi drodzy, druga rzecz. To, że jest te sześćset czy siedemset łapek, to nie znaczy, że za godzinę będzie odcinek. To znaczy, że będzie jak najszybciej będę mógł go nagrać, czyli teraz. Haha. A czym się to różni? Ano tym to się różni, że policzcie sobie ostatnie odcinki Shakesa i ostatnie odcinki na przykład Hero Zero i zobaczcie, których jest więcej, więc to nie jest tak, że jest cheating. Jest uczciwing. Tak jest, uczciwing. Uuu. Moi drodzy, z okazji rozpoczęcia odcinka spróbujemy wejść na top jeden. Udało się. Okej. Niech będzie, niech tak będzie, jak jest. Co tu mamy w ogóle? Zaraz wam pokażę. Co się tu wydarzyło ostatnimi czasy. Dziesięciominutówkę sobie skrócimy. Nie. To niech sobie leci. Wyłączę jeszcze stop autoduck. Niech tu nam nie ścisza dźwięków niepotrzebnie. Okej. Co my tu mamy w ogóle do roboty? Tak w ogóle wam powiem szczerze, że tak zaspałem troszeczkę z tym, co tu ja mam do roboty. W W C już byłem dzisiaj, świeci się. Dobra. Pupile niezrobione. Doktor Abu W W zrobiony. Dlaczego doktor Abu W W jest zrobiony? Bo moi drodzy, zabrakło mi drewna na moje czary mary. A jak brakuje drewna na czary mary, to trzeba szybciutko kręcić kołem, żeby móc robić kamienie. Kamieni dużo nie robiłem, zrobiłem tylko te, które były mi potrzebne do ubrania w zasadzie siebie. A wynika to z tego, że nie chciałem zmarnować miejsca na epiki, które są priorytetem w weekend epicki. Nie epiki na sobie. Epiki na sobie to jest pół biedy. Najważniejsze w weekendzie epickim jest zapchać sobie epikami mm, plecak, żeby móc codziennie wrzucać do kibelka epika. To jest najważniejsze w weekendzie epickim. Co w gildii udało nam się zrobić? Portal kolejny. Co w lochach? Nic, moi drodzy, nic. Ten potworek stoi jak stał, zobaczcie, i śmieje się z nas i mówi: cmoknij mnie w Kilimandżaro. Te krytyki nam w ogóle nie wchodzą. Jest po prostu kaplica. Jak ja go kiedykolwiek przejdę, to będzie szok. Udało się chyba zrobić trzysta siedemdziesiąt tornado jakoś w wolnej chwili, nie pamiętam. Chyba ostatnio było trzysta siedemdziesiąt na odcinku niezrobione, więc chyba jedno pchnąłem. Ale to zaraz do tego wrócimy. Pupil świetle, cześć, piszę do ciebie z pytaniem, czy tego pupila da się już zdobyć, fotos, album, coś tam, coś tam, o, pu, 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 bo ja go, bo ja go już mam i nie wiem, czy to jest całkiem normalne. Hmm. Jeżeli go masz, to chyba da się już go zdobyć. Nie wiem, który to jest, nie będę klikał na ten link, ale sobie porównaj tutaj z tą listą. Mam te, które można zdobyć w świetle, bo ten jest w nocy na wiosnę, a ten jest pierwszego kwietnia.
Więc... Chociaż ten Magut pierwszego kwietnia wyskakiwał wcześniej, jak był bug. Niektóre osoby go mają, natomiast uczciwie zdobyć go dopiero będzie można pierwszego kwietnia. Tak odpowiadając na twoje pytanie, witam drugi Maćku, mam pytanie na temat pili. Dokładnie chodzi mi o pupila wody, ponieważ pupila, którego robiłem, to był ping-pong. Ping-pong? Czy to nie był pingwin szatan? Hmm, kończę już go karmić, teraz nie wiem jakiego robić drugiego peta dwanaście, bo peta, bo dwanaście i trzynaście nie odblokuję, bo już jest za późno, jak sądzisz, którego zrobić. Mój drogi, tego, którego ci pasuje zrobić. Ping-pongiem trzynastego zrobiłem. Jeżeli jest za późno, to musisz sobie to dzielić i tak, i tak. Licz się z tym, że sprawdź sobie ścieżkę tam w linkach pod filmami, sobie znajdziesz co kto kogo bije i dlaczego. Znajdź sobie ścieżkę tak, żeby trafić tu na tego pupila, ee, bo i tak, i tak do toalety numer dwadzieścia, zanim ją wbijesz, będziesz musiał pokonać tego, a później dopiero tego. Trzaci rękawiczek i święty Mikołaj z ciebie, gratulacje mega epików. Teraz ciśniesz tych zgredów, filmiki, czekam na was. No tak, rękawiczek nie mam świętego Mikołaja, ale czy ja nie mam ich gdzieś u jakiegoś mojego misia? Oj, wojownik miał rękawiczki i zwiadowca, i mak ma też rękawiczki. sześćset jeden, czterysta siedemdziesiąt dwa. O, ale tu chyba mam lepsze, tak. Ale czterdzieści armoru to nie jest różnicy, więc jaki tu jest kamień? sześćset trzydzieści siedem, a jaki kamień ma mak? Nie ma żadnego kamienia mak. Jakbym dostał zarąbisty kamień do inteligencji w, w powiedzmy trzech podejściach, to bym był wdzięczny. Ten do szczęścia do śmieci pięćset dziewięćdziesiąt lepsze niż nic. A tutaj mam taką sytuację, że chyba mam gdzieś nic. <laughs> Więc to sobie tu wsadzimy. Dobry kamień do inty! Te. No i niestety więcej kamieni nie poszukamy. Jest za to dobry kamień do siły. Dobry kamień do siły, chyba gdzieś tu taka broń jest, która czeka na taki kamyk. Tak, moi drodzy, udało się parę itemów powymieniać, parę nie. Eee, najważniejsze jest, że wszyscy mają bronie i rękawice nowe z bajerami od wiedźmy, czyli pięć procent obrażeń krytycznych i pierwszy atak. Wszyscy to mają i są fajne te bronie. Chociaż ta zwiadowcy najmocniejsza nie jest, ale jeszcze może się poprawić, bo tutaj mam dwie do kibelka, więc może pójdzie jakaś podmianka. Ten ma fajną brońkę i też rękawice. Natomiast reszta itemów, część jest wymieniona, jak widzicie, a część czeka tutaj, żeby sobie wymieniać w międzyczasie. Jak i tak w międzyczasie będę gemy zdobywał, bo na przykład tutaj jest gem do inty, bo innego nie było. Znaczy innego nie było, bo mak to miał na sobie, nie? No. Musisz chyba przypomnieć niejakiemu Isuny, żeby zmienił opis, bo chyba do top trzy magów się nie łapie. A właśnie sprawdźmy, czy jest top trzy magiem na serwerze. Nie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest top sześć. Faktycznie musi zmienić sobie opis.
Witam, panie Maćku, mógłbym dołączyć do twojej gildii, jeśli zwolni się miejsce. Mam salę rycerską na trzynastym poziomie, a twierdza buduje się już na czternastym, więc w najbliższych dwóch tygodniach będę miał salę na czternaście. Pozdrawiam, jestem twoim wiernym fanem. Wayne Good. Polecam tutaj. Rekrutacja, minimum dwieście siedemdziesiąty piąty level, jeżeli masz pisz, lub piętnasta sala rycerska, jeżeli masz pisz, lub Moher Power dwa, jeżeli tam jesteś i tu się robi miejsce, to automatycznie najwyższy poziom bądź piętnastka S R K wchodzi do gildii. Już nie będzie jako pierwszy trzysta czterdzieści, ale widzę, że i tak się przebierasz i już jeden level życia powodzenia w lochach, dziesięciu magów w tornadzie. Dziękuję, pozdrawiam. Od którego poziomu kopalni są czarne klejnoty? Kopalnie, poziom kopalni nie ma wpływu na to, czy kiedy są czarne klejnoty. Musi być odpowiednia liczba rycerzy w gildii. Polecam odcinki z poradnika. Eee, I tabelka świąteczna. Już mam wszystkie itemy świąteczne, więc nie jest mi ona potrzebna od ciastkowego. Co fajnie wygląda, że już widzicie wszędzie mam sto procent, co jest oczywiście nieprawdą, bo te nowe itemy, które były dodane jakiś czas temu, <clears throat> te kilkadziesiąt itemów cały czas nie wpływają na procenty. To jest śmieszne, to jest dziwne, ale to jest prawdziwe. Więc mam sto procent, nie mając jeszcze itemów o, wielkanocnych chyba, tak. No, na przykład. Więc nie mając itemów wielkanocnych mam już sto procent, jestem szczęśliwym posiadaczem stu procent, które nic nie zmieniają i na nic nie wpływają. Ale są. dziesięć za trzy dziewięćset, dziesięć za trzy dziewięćset, zróbmy je szybko. siedem za dwa, dziesięć za trzy czterysta, zróbmy je szybko, ale najpierw nakarmmy jakieś zwierzaczki. Zwierzaczki też chcą coś zjeść. dwa i pół za milion, jedziesz. Okej, co my tu mamy dalej? A, poczta już pusta, w walkach. Wyprawa gildii odrobaczenie. Uuu, nagrałem to. Nie, nie nagrałem, ale zrobiliśmy czterdziesty ósmy loch jakiś czas temu i nie pokazywałem go, kto tu jak cisnął. Będziemy się szykować na czterdziesty ósmy czy dziewiąty, nie wiem już który jest który, pogubiłem się. Ale na kolejny loch będziemy się jutro szykować i może padnie. Zobaczcie, Rent, Silver, Diarum, Japa, Marco, Srockers i przychodzi boss, zadaje jednego hita i, i tyle no. I tyle. Przyszedł szefu, wyjaśnił sytuację. Loch Szwendacz. Tu jakieś było coś chyba blisko z tym szwendaczem. Szwendacz to jest chyba tornado. Wcale tak dużych hitów na początku nie miałem, o teraz przyspieszyło. Uuu, ojojoj, trzydzieści dziewięć tysięcy i miałbym szansę to wygrać. To faktycznie był niefart. Duży niefart z tym szwendaczem, panie szwendaczu. Przyszliśmy po ciebie. Przyszliśmy po ciebie, bo generalnie nie jesteśmy jakoś mega super przebrani w mega super gemy. Kilka jest wsadzonych, o pięć baniek. <clears throat> Kilka mamy wsadzonych nowych fajnych gemów, kilka jeszcze nie, bo się jeszcze nie zrobiły. Mamy cały miesiąc na zrobienie tego.
Więc spokojnie, codziennie jakiś kamyczek wypadnie, codziennie będziemy coś przez kibelek przerzucać i to jest teraz taka wersja spokojniejsza gry, nie? Kiedyś weekend epicki to był taki, że jak było to, jak miało to sens, nie? Bo po weekendzie epickim robiłem, nie wiem, dziesięć lochów, nie? No to miał to, to sens. Teraz, kiedy po weekendzie epickim przebrałbym wszystko mm, i zrobiłbym może jedną strefę, nie ma sensu bicia tego od razu. Tylko po prostu część itemów jest wymienionych, czeka na gemy z dziurami, reszta itemów do wymiany i czeka na przerzucenie przez toaletę. I w trakcie miesiąca będziemy to sobie przerabiać, przemieniać, uzupełniać. W międzyczasie najważniejsze jest to, żebym ja się pierwszy ubrał i miał już wszystkie najlepsze gemy. Wtedy będę mógł robić sobie tornado i konkurować na rankingu. Natomiast pachołki w końcu się i tak przebiorą, w końcu i tak gemy te dostaną, więc wtedy tą jedną, może dwie strefy zrobimy. W międzyczasie levelując siebie, podnosząc staty. I taki kierunek gry teraz przyjmiemy. Natomiast Tornado mówi nam na razie fuck off, my dear. O, nie bardzo mi się podoba to zadanie, ale niech ono sobie leci, więc ja sobie łyknę herbaty i zobaczymy, jak dużo tornad pójdzie w międzyczasie. No. <clears throat> Powinienem to pytanie jednak inaczej postawić. Nie jak dużo pójdzie, tylko czy chociaż jedno pójdzie. Widziałem, znowu pięć baniek się pojawiło w międzyczasie. Yeah! Dobra, jedno mamy. Teraz jest mak. Mak powinien usiąść. Powinien usiąść mak. Mak jest naszym najłatwiejszym rywalem. I zbliża się tam do dwie bańki, coś tam, pięć baniek, dwie bańki. To jest kwestia jakiegoś jednego mocnego krytyksona z naszej strony, żeby to siadło. I może się doczekamy. Sześć baniek, pięć baniek, cztery bańki, chociaż ze mnie teraz słaby mak, bo dużo czarnych kamieni, mało inteligencji, więc to też ma wpływ na to, co się dzieje ze mną. Wszystko przez te dziadowskie zwiadowcy na rankingu i wszyscy na jednego banda łysego, więc nie mogę być pięknym, klasycznym magiem z pięknym, klasycznym huknięciem. Ale co zrobić? Kolejny wojownik, moi drodzy. Mamy już za sobą dwa tornada i kolejny wojownik. Wow, wow, wow. Czy ten wojownik okaże się... O, dziesięć baniek zostało. Ten wojownik też miałby szansę paść, gdybyśmy tylko mogli skorzystać z takiej ukrytej funkcji o, użyj dwóch uników w czasie gry. <laughs> Gdybyśmy dwa razy unik zrobili na tym wojowniku, to byśmy wygrali. O, udało się nawet wygrać. No dobrze, dobrze. Co my tu mamy? Mamy jakieś itemy, które są dość drogie.
Daj Boże, żeby chociaż jeden z tych itemów chciała Wiedźminka dzisiaj. Rękawice. To nie jest coś, na co my czekamy. Daj Boże w takim razie, że nasze pachoły gdzieś... Co to jest biustonosz? I buty, mag. To jest jakaś ozdoba, dobra. Czy gdzieś mamy jakąś dziurę w itemach tutaj? Nie mamy dziury. No nic, moi drodzy, więc ten tańszy jesteśmy zmuszeni, zmuszeni, choć nie chciałbym tego robić, ale jestem zmuszony, żeby go sprzedać. Zmuszony jestem, żeby go sprzedać, bo kolejny wojownik, no tak. Jestem zmuszony go sprzedać, bo przecież muszę mieć wolne miejsce w plecaku. Mam nadzieję, że jutro będzie chciała wiedźma buty i opierdzielę jej te buty za dwanaście baniek. I zrobię sobie za to dwie cechy inty. To już trzecie tornado nam poszło, czyżby? No to ładny dzień. Ładny dzień się zaczął. Słoneczko świeci. Tornado pada. Czy padnie jeszcze jedno? Niewidzialny koszmar jest zbyt niewidzialny, żeby go trafić z mojej magicznej różdżki. Chyba tak. Chyba musimy się nacieszyć dzisiaj trzema tornadami. Hmm, chociaż blisko jest, widzicie. trzynaście. To są takie bliskie hity, które mogłyby wpaść, gdyby tylko gra wykazała odrobinę dobrej woli względem nas. Ale gra nie chce nam wykazać tej dobrej woli. No w sumie wykazała już dwóch wojowników, chyba pocisnęliśmy, tak? I jednego maga. I trzeci wojownik jest, oj, osiem sześćset. Czyli cztery ostatnie tornada znowu, trzy wojownicy, jeden mag. Hmm? Balancet, balancet, moi drodzy, balancet. Osiem baniek. No dobra, dajmy mu odpocząć. W ogóle w strefie nie wchodzimy, bo tam nie jesteśmy ubrani, ale co nam powie na przykład Easteros w tym momencie życia, w jakim jesteśmy? No, chyba powie nam Kolo, że jeszcze troszkę za wcześnie tu przyszedłeś, mój drogi. Lepiej idź sobie jeszcze podleweluj pierogi. No. Ależ joke. Suchar dnia. W każdym razie nie zmienia to faktu takiego, że nie ma co tam na razie iść. Tak jest. Pupile śmierdzile. Dzisiaj mamy ogień. Mm. Woda jest lepsza, a ziemia jest gorsza. Jak my tam w ogóle stoimy z tymi twierdzami? tysiąc, powiedzmy czterysta, między tysiąc czterysta a tysiąc pięćset do Flema. No tu siedemnastka, a tragedii nie ma.
Tragedii nie ma. No dobra, ogień to było, że woda jest lepsza, a ziemia jest gorsza. Dobra. czterysta sześćdziesiąt pięć, szesnaście. Czyli zaczynamy od mocnego przeciwnika, który ma dwie, tyle samo pupili w ogniu i większy level tych pupili. Hmm, hmm, hmm. A w mroku my mamy jednego pupila więcej, nie? Dwa pupile więcej i wyższy level. I tutaj ten lepszy pupil, więc powinniśmy to wygrać. Idźmy w to, moi drodzy, idźmy w to. Przy okazji zobaczymy, co on tam miał. Czy faktycznie musiałem aż odpalić mrok? Pirodliszka na setnym i rozpir na setnym. Musiałem mrok odpalić, moi drodzy. Musiałem mrok odpalić. O, nie mogę już nakarmić tego, to nakarmię tego, co mi za różnica już tutaj. trzysta dziewięćdziesiąt siedem, piętnaście. To by sugerowało pięć, dziesięć, piętnaście, że nie ma jeszcze rozpira? Albo nie wziął tego peta jeszcze z zimy. Ja mam w wodzie ich szesnaście. Tylko że jak to ma startować z rozpirem, to moi drodzy, klękajcie narody, ale nie ma szans. Ale to ma szansę. Ziemia, pomimo tego, że jest słabsza, ma szansę, chociaż największe szanse ma po prostu ogień na ogień. I tak to zagrajmy. Spróbujmy dzisiaj pięć zero zrobić w jakiś magiczny sposób. Nie wiem jeszcze w jaki. Smoki, pirodliszka. Mhm. Czyli nie miał tego ostatniego jeszcze, widzicie? Czyli mogłem spokojnie zaryzykować z wodą. Ale nic się nie stało. Morix czterysta trzydzieści osiem szesnaście. Nie wiem, czy nie pójdziemy z ziemią, pomimo że jest gorsza, bo światło jest jeszcze... A nie, to mam osiemnaście. No to jest siedemdziesiąty ósmy level, więc te dwadzieścia stat na pewno będzie różnicy. Więc zaryzykujemy z ziemią, moi drodzy. Zaryzykujemy z ziemią chwilę po tym, jak odpalimy następne zadanie, ok? Okej. siedem za siedemset, dwa za pięćset. dwa za pięćset. Zaryzykujemy z ziemią. To jest ważny dla nas pojedynek, który chyba nam się udało wygrać, bo mignęła mi truskawka w backpacku, w plecaczku. <clears throat> Chyba udało się to wygrać, a to jest ważny pojedynek, za który dostaniemy bardzo dużo czyci. Szczerbun poradzi sobie z pirodliszką i dzięki temu, że Szczerbun zaczepił tyle rozpira, to Tyranożaur, Tyranożaur sobie powinien poradzić. Zobaczmy, czy sobie poradzi. <clears throat> Na razie ma dobre bloki. Dobre krytyki. O, chociaż też na ryja dostał dobrego krytyka, ale zdobyta cześć tylko pięćdziesiąt jeden. Szczerze mówiąc, liczyłem na dużo więcej. Gdzie jest ten Morix? Myślałem, że jest dużo więcej, dużo wyżej ode mnie. Taki kozak był z niego, on jest tu niżej. Ma więcej petów i Kurczę, osiemdziesiąt niecałe czci do słoneczka, trzysta siedemdziesiąt dziewięć piętnaście. To jest ten dzień, w którym wyskakujemy z wodą. I chyba będziemy mieli to cztery zero. I teraz walka o pięć zero będzie bardzo, bardzo ciężka. Może być? A wcale nie musi. Smoki i pirodliszka, daliśmy sobie radę. Woaning trzysta dwadzieścia dziewięć to będzie easy game. To będzie easy game, moi drodzy. Z naszym światłem, które prowadzi. Palladon sobie tutaj poradzi. Zdobyta część dwadzieścia. Tu sobie nakarmimy to. Do levela jeszcze kawałek, więc... Czy udało nam się? Nie, nie udało nam się. Brakuje nam czterdzieści dwa punkty czci. No nic, co poradzimy? Nic nie poradzimy na to. czterdzieści dwa punkty czci nam brakuje do słoneczka. Ale dzisiaj kolejne pięć zero. Coraz częściej udaje się te pięć zero robić. Jest to bardzo, bardzo fajne, bo... Mm, zbieramy jakieś jedzonko, coś tam się karmi, te pupile wszystkie naokoło. Jest fajnie. O, siedem za dwa i pół, niech idzie, tak. Wrzucimy sobie jabłuszko tu. Karmimy te pupile, wrzucam już tutaj dalej, bo wiecie, no, po pierwsze nie mam miejsca, żeby trzymać to jedzenie, po drugie, czy on tam będzie dwudziesty, czy, czy, czy ten siódmy, czy ten pierwszy, czy drugi, to dopóki one nie będą miały co najmniej tam siedemdziesiątego poziomu, to one i tak w tej walce tutaj nie odegrają żadnej roli, więc czy nakarmię tego, czy tego, czy tego jutro, to nie ma różnicy. Najważniejsze, że te są na setce oba, i ten po drodze jest na setce i ten jest na setce, więc reszta, no wiadomo, że tego teraz najlepiej do setki, no ale nie wszelkim, nie kosztem epików, no błagam was, moi drodzy, nie kosztem epików. Tak? No. Strasznie nam długi odcinek dzisiaj wyszedł, powiem wam szczerze. Mm. Więc żeby go jeszcze uczcić i żeby zachęcić was do tego, że trzy tornada to i tak jest dużo, dawajcie łapencję, a my się szykujemy jeszcze na jedno tornado. Mm, spróbujemy skorzystać ze starego, sprawdzonego sposobu, czyli łyk herbaty. Łyk herbaty jak zwykle nie pomógł, ale przynajmniej była dobra herbatka. I to się liczy. trzysta siedemdziesiąte czwarte tornado. Ile się człowiek jako taki prosty, zwykły mak musi namęczyć, żeby coś osiągnąć w tym tornadzie. Ileż musi mieć szczęścia. Więcej na pewno niż rozumu.
No nic nie poszło, no nic nie poszło, moi drodzy, nic nie poszło. Poszły trzy tornada. Generalnie tu mamy wszystkie itemki powymieniane, nie są to najidealniejsze kamienie, które chciałbym tu mieć. Wszędzie powinienem mieć powyżej sześciuset. Ten na przykład to jest kompletne nieporozumienie, ale to jest chyba jeszcze stary item. Nie, to już jest nowy item, czterysta sześćdziesiąt stat, tak. To tak dziwnie lecą. E, chyba nie mam już naszyjnika, mam tutaj pierścień zarąbisty odłożony jeszcze, jak mi wypadnie kamień. Ten pierścień jest dla kogoś tam z ekipy. To jest też po ekipie. E, I tu jeszcze jest naszyjnik wspaniały, jak mi wypadnie lepszy gem, to na pewno go tutaj podmienię. No, on sobie tutaj też czeka, wypadł takie obroża demona, dziesięć baniek prawie kosztowała tyle co broń. Ale kupiłem, kupiłem, kupiłem. W ogóle, moi drodzy, coraz droższe te itemy z upływem levela. Miałem prawie dwieście milionów w monetach odłożone na ten weekend epicki. Wyobraźcie sobie, że ostatniego epika kupiłem z warty, którą skończyłem dwudziesta trzecia trzydzieści trzy, <laughs> bo po prostu nie miałem już żadnego golda, żadnego nic. Po prostu masakra i bieda. Moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Hejka i pa pa.